Zielone trzy, sam na siebie jestem na kwit. To mi ludzie, co chcieli tu być, odbierali mi zielone dalenicy, zielone jak gekon. Coś, mój syn kameleon, lot, lot, tak to przelot. Wow, to zielone trzy, zielone trzy, po co mi na ręce, dole, mm. Puszczam zielone, zielone trzy. Był sobie zwykłym ludkiem, grającym sobie w Minecraft, na Wojanowicach w życiu ciągle krancach. Byli coś niektórzy chcieli ciebie ciągle zabrać. Dzięki Bogu Lucy znowu się znalazła. Był taki balon i głupi on, wylewali mi ciebie z rąk. Nie zapadał już rok, na ciebie łódką płynął po rok. Bo ja mam te piękne chwile, twoje najmiliony i mnie zrobili. No i kot przyjaciółka, jutra świat był lepszy, gdyby nie on. Gdyby nie on, i wziąć los, zostać do Wojtka i usłyszeć głos. I się przygoda, gdzie zasadzi los. Tak się brakuje tych pięknych chwil, kiedy, kiedy Katia otwiera drzwi, kiedy Palon mówi mi, kiedy Wojtek śmieje się, gdy Wojanowice, to był piękny sen, ja aby wejść na self. Wojanowice, to był piękny sen. No, no, co, ekipa to historia. Taki głupi on, wylewali mi ciebie z rąk, kiedy będą to zaplatu akcji. Mm. Puszczam zielone, zielone trzy, sam na siebie jestem na kwit. Ludzie mi lecą pod tym kołem i, i ja ich zgniotę jak cały mój his. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Chcę, ale, ale duży portfel mam. I chcę się ze mną zagrać, się to zagram sam. Chcę exit, ale mam plan. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Chcę, ale, ale duży portfel mam. Chcę grać się to zagram sam. Chcę exit, ale mam plan. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Chcę, ale, ale duży portfel mam. W pięciu latach wiem milion, ale, ale dziękuję za to wszystko. No może ciebie być, dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię nam naprawdę dobrą przyszłość. Tą przyszłość. W pięciu latach wiem milion, ale, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Tą przyszłość. Budzę się rano, to ty.
Ty, kiedy zawsze otwieram drzwi, budzę się rano, myślę, że to ty. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Chce, ale, ale duży portfel mam. Ona mnie nie chce, ale mam plan. W sześciu latach wiem milion, ale, ale dziękuję za to wszystko. Jeszcze możecie być serio bardzo blisko, więc zapewnię wam, zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. To na przyszłość. Budzę się rano, że myślę, że to ty. Mm. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Ale, ale duży portfel mam. Ustam zielona, zielona trzy.